W hołdzie wszystkim bohaterom walk o wolną i niepodległą ojczyznę uroczyście odsłonięto Pomnik Wolności w Glinicy, upamiętniający powstańców śląskich i przypominający o przyłączeniu w 1922 roku tych terenów do Rzeczpospolitej.
Odsłaniamy pomnik, który tutaj stanął pierwotnie w okresie międzywojennym, został zburzony przez Niemców w 1939 roku, a był istotnym świadectwem tego, że na tej ziemi mieszkali powstańcy śląscy, którzy w ten sposób chcieli upamiętnić tych wszystkich swoich braci, ojców, sióstr, którzy walczyli i zginęli w powstaniach śląskich.
Inicjatorem wzniesienia pierwowzoru pomnika był były powstaniec śląski Piotr Włoszczyk.
On był żołnierzem armii Hallera. Następnie po powrocie do kraju uczestniczył w pierwszym powstaniu. Po tym powstaniu musiał uciekać, więc dołączył ponownie do armii Hallera. Brał udział w odbiciu Lwowa, następnie przejęciu Pomorza, a następnie walczył również z bolszewikami pod Warszawą w tej bitwie warszawskiej. Prosto z bitwy przyjechał na drugie powstanie. A następnie aktywnie uczestniczył w działalności plebiscytowej i w trzecim powstaniu również brał udział. W trzecim powstaniu został ranny. Zainicjował tę budowę na początku lat 30., jak tutaj osiedlił się w Glinicy. W 39, jak Niemcy weszli, został aresztowany, wywieziony wraz z 45 innymi powstańcami do Rawicza i tam zostali w lasach szymanowskich rozstrzelani. Jestem przede wszystkim bardzo zadowolony, że wreszcie się udało i wreszcie ten pomnik został odbudowany, bo symbolizuje wolność.
Podczas uroczystości przypomniano historię tutejszej ziemi oraz złożono kwiaty pod pomnikiem wolności ku czci bohaterów powstań śląskich.
Dzisiaj wszyscy zgodnie i ponad podziałami ku pamięci pana Piotra Włoszczyka, tego powstańca, w obecności jego rodziny, w obecności samorządów, pana wojewody, Instytutu Pamięci Narodowej, osób duchownych, ale przede wszystkim mieszkańców Glinicy, seniorów i młodzieży i dzieci, mogli zobaczyć, jak wspaniale te chwile możemy przeżywać.
Ja dzisiaj mam zaszczyt reprezentować pana posła Andrzeja Gawrona, posła ziemi lublinieckiej. Pan poseł też gorąco dopingował powstaniu tej inicjatywy. Szczególne podziękowania chciałem skierować też do inicjatorów, to jest do pana Andrzeja, do pani Krystyny.
To jest nasza tradycja, to jest nasza kultura, to jest nasza historia, historia naszego regionu. Zawsze warto to pielęgnować, przez to tutaj też dzisiaj jestem. Muszę powiedzieć, że ten pomnik, otoczenie całe tego pomnika zachęca tutaj do odwiedzenia tej miejscowości, tego miejsca.
Bowiem powstał tutaj kompleksowo zagospodarowany skwer.
Powstała fontanna, która Myślę, że młodzież i dzieci będzie tu przyciągać. I powstała wiata rowerowa z lokalnej grupy działania, gdzie szlakiem Jakuba będą podążali pielgrzymi. Tutaj właśnie tak przebiega. Bardzo dużo ludzi się też zatrzymuje rowerami czy pieszymi pielgrzymkami właśnie. I to jest takie miejsce, gdzie można odpocząć, powspominać różne rzeczy i pójść dalej. A do góry przy tej szkole, bo ta szkoła ma już powyżej 100 lat, będzie oprócz przedszkola, które się tu mieści, do góry będzie sala pamięci.
Bo pamięć o wydarzeniach sprzed 100 lat jest tutaj wciąż żywa.